Nie odnoszę się do ustawy śmieciowej. Przepraszam za kolokwializm, no ale potocznie się tak mówi. Natomiast pragnę zwrócić się z wnioskiem do pana przewodniczącego i Wysokiej Rady o zdjęcie tego tematu z grudniowej sesji. Oczywiście zespół, komisje nie przerywają pracy. Natomiast przesunięcie tego rozpatrzenia tego tematu proponuję na rok przyszły. Swój wniosek dzisiaj publicznie uzasadniam tym, iż ustawodawca, a więc Sejm, Senat, posłowie nad tym pracują nadal, otrzymuję od poszczególnych posłów informacje. Ostatnio otrzymałem taką informację od pana posła Jacka Żalka, że dostrzegają sami ustawodawcy, że w tej ustawie popełniono sporo, powiedziałbym, nieścisłości, powiem tak najdelikatniej. Ja kontaktowałem się z sąsiednimi miastami i powiem tak, Suwałki i Białystok również przekładają rozpatrzenie tego problemu na przyszły rok. Albowiem liczymy na to, że ta ustawa zostanie dopracowana, powiedziałbym. Dopracowana, a więc żeby nie wykonywać dwukrotnie pracy i zwoływać później jeszcze raz, jeszcze raz rozpatrywać na Radzie Miejskiej taką, z, taką, z takim wnioskiem zwrócę się do pana przewodniczącego. A więc proszę mi wybaczyć, że nie będę odpowiadał na te pytania dotyczące tejże ustawy śmieciowej. Zwrócę się oczywiście o zdjęcie i, i mieliśmy przyjmować, głosować aż sześć, podejmować w sześciu sprawach uchwały. Natomiast być może zwrócę się do pana przewodniczącego o pozostawienie tylko dwóch punktów i one by dotyczyły w sprawie powierzenia Miejskiemu Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Zakład Budżetowy zadań własnych miasta z zakresu utrzymania czystości i porządku na terenie miasta. To znaczy, że ten zakład prowadziłby no, całą tę ustawę, jeżeli ona wejdzie, i uchwałę, którą, którą, którą Wysoka Rada raczy uchwalić. Oraz w sprawie upoważnienia dyrektora Miejskiego Przedsiębiorstwa do załatwiania indywidualnych spraw z zakresu utrzymania czystości i porządku na terenie miasta. Wysoka Rado, Ja nie ukrywałem swojego krytycznego stosunku do tej ustawy i nie ukrywam ją w tej chwili. I dlatego rozważałem głośno na różnych spotkaniach, w których niektórzy radni uczestniczyli, że bardzo ostrożnie do tej ustawy podchodzę i, i do uchwały, którą Wysoka Rada miałaby przyjąć. I dziś uważam za absolutnie zasadne, aby przełożyć, przesunąć rozpatrzenie, rozpatrzenia tego problemu na przyszły rok, na pierwszy kwartał przyszłego roku.